Siemaneczko, z tej strony MacieY951 i dzisiaj sobie zagramy luźną gierkę w Subway Surf. To co, zaczynamy. Dobra, startujemy. I myślę, że mogę jak na razie sobie się postarać pozbierać wszystkie monety, ale wiem, że to do końca nie będzie możliwe. Dobra, lecę. Dobra, tędy sobie pójdę. Dobra, moje ulubione ulepszenie. Buty. Przy okazji mogę mówić sobie kilka ciekawostek o mnie albo o tym, co lubię w tej grze. Już przeskoczę sobie tutaj. Myślę, że tak z 25 tysięcy mi się uda wbić. Moim rekordem jest około 184 tysiące. Tak około, było troszeczkę mniej. O, oła, trochę walnąłem. Przywaliłem. Dobra, to jeszcze raz zagramy. Dobra, lecimy. Pierwszy gracz pokonany. Monety zbierane. Dobra. Jak ktoś to sorry, bo mi na Messengerze spamią. W sensie spamują. Aj, co ja zrobiłem? Dobra, jeszcze raz. I tak w ogóle jestem w mieście, więc mogą być różne dziwne dźwięki tam z ulicy. Więc za to przepraszam. Dobra, ja myślę, że to będzie ostatnia gierka. Dobra. Dwa razy punkty i lecimy. Dobra, trochę walnąłem. 10 tysięcy punktów. Aha. Dobra, save me.
W sumie to sam nie wiem, jak to się stało. Nie wiem, czy ja walnąłem w ścianę, czy co. Ale ja nienawidzę skakać po tych pociągach. Dobra. Biorę buty i elo. Dobra, skok, skok. Myślę, że te 20 tysięcy to na luzie. A co do 25 to no myślę, że już gorzej będzie. Aj. Dobra. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału oraz zafollowowania. Dziękuję za oglądanie. To siema.